Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell. Hej ty! Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie. Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Zamknąć mordy!
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Ulfric, Jarl Wichrowego Tronu. Jesteś przywódcą buntu. Ale skoro cię złapali... O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
Nie, to niemożliwe! To jest niemożliwe!
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
A co cię to obchodzi?
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh! Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Patrzcie! Generał Tullius, zarządca wojskowy. I zdaje się, że są z nim agenci Talmoru. Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy.
A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem. Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
Pooglądać żołnierzy.
Do środka. Już.
Tak, tato.
Dlaczego się zatrzymujemy?
Jak myślisz? Koniec trasy. Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju!
Musisz im powiedzieć. Nie braliśmy w tym udziału.
Chodzić do pieńka, gdy usłyszycie swoje imię.
To pomyłka.
Po kolei.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
Ralof z Rzecznej Puszczy. Lokir z Rorikstead.
Nie, nie jestem buntownikiem. Nie możesz tego zrobić.
Stój!
Nie zabijesz mnie!
Łucznicy! Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Zaraz. Ej ty, podejdź tu. Kim jesteś?
Przybywasz do Skyrim w złym czasie, krewniaku. Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
Wedle rozkazu, kapitanie. Przykro mi. Przynajmniej zginiesz na rodzinnej ziemi. Za kapitanem, więźniu.
Ulfriku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu. Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Co to było?
To nic takiego. Kontynuujcie.
Tak, generale Tulliusie. Trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo boskiej uczności.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
Gdyż to wy jesteś, jak sobie życzysz.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła! Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Wy cesarskie gnidy!
Sprawiedliwość!
Śmierć gromowładnym!
Nieustraszony aż do śmierci.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
Znowu, słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
Cóż to ma być na otchła?
Wartownicy, co widzicie? Smok!
Hej, ziom, wstawaj! Dalej! Bogowie nie dadzą nam kolejnej szansy. Tędy!
Jarlu Ulfriku, cóż to? Czyżby legendy okazały się prawdą?
Legendy nie palą wiosny.
Musimy się ruszyć natychmiast!
Przez wieżę! Dalej! Chodźmy!
Jeszcze jedna sekunda z tym smokiem i oboje by nie żyli. Musimy od...
Zobacz, czy tędy da się wyjść. To długi skok, ale powinno ci się udać. Trzymaj się! Może znajdziemy inną drogę.
Dasz radę! Ami, chodź do mnie szybko! Dzielny chłopiec, świetnie ci idzie. Torol! O, o, o! Szybciej, podnoś się! Wciąż żyjesz? Jeśli nie chcesz zginąć, trzymaj się blisko mnie. Gunnar, zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Niech bogowie mają cię w opiece, Hadwarze!
Trzymaj się muru! Szybko, za mną!
Do odwrotu, żołnierzu! Odwrót!
Zostaliśmy tylko my! Trzymaj się blisko! Ralofie, ty przeklęty zdrajco! Zejdź mi z drogi!
Uciekamy, Hadwarze! Tym razem nas nie zatrzymasz!
Dobrze! Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu!
Hej, ty! Szybko do grotu!
Za mną, więźniu! Idziemy!